Wbijaj, Johny, do nas, wbijaj.
Wchodzę już.
Nasz Marek, zaproś tego na p***ka, bo ja nie mogę.
Ja też nie mogę.
O pizzę.
Gramy.
Pizza.
Czemu?
Fuck, nie wiem. Nie wiem.
Dobra, gram tym guardianem totalnie.
Jezus, co trafić nie mogę.
Ja sobie jakoś trafię. Jezus Maria! Jezus, ale chłopie mi Reyna na ryj wyszła.
Ja cztery.
To? Ja mam skina? A no tak.
No ty kupiłeś te skina.
Ja muszę sobie kawkę zrobić i bym dostał kawka za dwóch. Postawię sobie wodę na razie.
Jezus, jak można pić kawę? Dla mnie kawa jest za gorzka.
To jest gorzkie. No, to jest gorzkie mega. Nie, ja po prostu nie piję. Ja tylko wodę piję w zasadzie. Nawet żadnego Liptona, nic.
Najwięcej, co piję, to wody. Uuu, to jest Max?
Ja tylko czasem się coś tam napiję, nie wiem.
Nie, to jest Grzegorz Braun.
Mm. Aha.
Kurwa mać, co to było, Marek? Grzegorz Braun.
O!
Patrz to. Co? To nie ma mostu?
O ja pierdolę. Dobra, ja idę chłopie kebaby robić już, kurwa. Grzegorz Braun, ty szmutu!
Spokojnie.
No, Odyn, Odyn.
Fuck, fuck! Mogłeś grać bez słuchawek akurat.
Dobra, nikogo, ale to weź staraj, żeby na odcinku nie było nic o mojej randze, okej?
Mm.
Okej?
Może być to trochę niemożliwe.
Czemu?
Sam mam brąza jeden, okej?
Dobra, ale o mojej randze nie mów. Bo jak się inni do...
Ty masz Irona trzy. Pamiętacie, jak wam mówiłem o tych kabanosach?
Mam to nagrane.
Ogółem jest pewien problem, że prawdopodobnie te kabanosy dalej są u cioci i dalej się terminują.
<laughs> Kabanoskom wyrosły, wyrosły nóżki i uciekły.
<laughs>
Darłem ryj przez okno, bo mi się nudziło. Pozdrawiam.
Sezamie, wytryśnij się.
Sięgnij
Z jakiegoś powodu mnie to rozbawiło.
Nie też.
Dzisiaj surówki!
Czekaj.
Tortilli z mięsem, o tak.
Nie, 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 nie! Stary, czemu ty jadasz? Chłopie, ty jadasz jakąś... Z czego się robi w ogóle fioletową surówkę? Co to w ogóle jest? Jakaś fioletowa surówka, która nawet nie wiadomo z czego jest. Nie wiem.
Ale, ale smakuje dobrze. To jest klasyczny kebab.
Nie smakuje. Jedyna, jedy... Słuchaj, jedyna surówka.
Mój tata prawie, mój tata prawie zszedł na zawał, jak, jak się dowiedział, że jecie kebaba z tymi frytkami. Dobra, chodźmy do Dorsy. No.
Bariera umieszczona.
No ale... Kiss yourself.
Kill yourself, little slut. Cio. Nie otwieraj tego na p***ku, no. Neon była na plecy.
No i po co to otwierasz? No ty masz raka.
A gdyby nie tarcza I S O, to bym go zabił. Ej no! On defuje.
O kurwa.
Ale ty nie masz dymków, stary.
Na plec. On ma dymki.
U mnie nie ma.
Dostał heada.
A, bo ja mam niskie ustawienia, no tak.
Nice.
Kurwa, miecza wyciągnąłem, no. Się zaje.
Nie chcę.
Nie, i w tą grę. Masz pięć v jeden nią.
Pierwszy raz to w życiu mówię, ale tak troszkę zaczyna się coś grać, nie?
No,
Dobrze, dobrze.
Bo tak tro...
a ja nawet nie wiem, czy ja chłopka jakiegoś nie zbiłem.
Bo tak duelista zamyka. I stary, jest tak zacięta runda, stary, jak chcę to wygrać?
Ja, uwierz mi też, bo będę miał Silvera po tym. Jak wygramy może. Johny, dobra, zobacz rangi.
<laughs> Max! Ile dostał?
<laughs> Trzynaście.
Trzy punkty.
Ej.